Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Młodzieży Wszechpolskiej. Dzisiejsze nasze spotkanie dotyczy tragicznego zdarzenia, które miało miejsce w Ełku podczas nocy sylwestrowej. Ja nazywam się Mateusz Pławski, jestem rzecznikiem prasowym Młodzieży Wszechpolskiej. Razem ze mną są tutaj koledzy z warszawskiej struktury, kolega Arkadiusz Jabłoński, przedstawiciel władz warszawskiej struktury i kolega Paweł Lizoń, działacz MW Warszawa. Proszę Państwa, doszło do tragicznej sytuacji. Z ręki przedstawicieli, ponieważ dwóch mężczyzn aktualnie dostało zarzuty morderstwa, z ręki przedstawicieli grupy muzułmanów w Polsce zginął młody chłopak, 21-letni chłopak. Tutaj chciałem od razu zaznaczyć, że niektóre media dopuściły się strasznej manipulacji, chociażby Newsweek, który napisał, że ten zamordowany chłopak był w przeszłości kilkakrotnie karany. Jest to nieprawda. On karany nie był, był jedynie oskarżony o popełnienie paru przestępstw. Przypominam, iż w Polsce obowiązuje zasada domniemania niewinności, czyli jeżeli skazany nie został, należy go uznać za osobę niewinną. Po tej tragicznej sytuacji doszło do uzasadnionych reakcji społecznych, doszło do spontanicznego sprzeciwu obywateli, doszło do wielu spontanicznych manifestacji. Nasi działacze, działacze Młodzieży Wszechpolskiej w Ełku oczywiście w najbliższym czasie również będą prowadzili odpowiednie działania mające na celu wyrazić społeczny sprzeciw. Chciałem również zwrócić uwagę, iż te reakcje obywateli, te spontaniczne reakcje pokazują, iż obywatele nie czują się bezpiecznie. Obywatele po prostu pokazali w tym momencie, że władza nie jest w stanie zapewnić im w odpowiedni sposób bezpieczeństwa. Dodatkowo jeszcze pragnę zauważyć, iż zachowanie policji w przypadku tych manifestacji pozostawia wiele do życzenia. Policja tutaj dopuszczała się w wielu wypadkach niewłaściwych zachowań, zatrzymywania postronnych osób bez powodu. Śmiało mogę powiedzieć, że te zachowania ze strony policji bardzo mocno przypominały zachowania, jakich dopuszczała się policja w czasie Marszu Niepodległości, chociażby w 2011, 2012 czy 2013 roku. W tym momencie pragnę zaprezentować Państwu oświadczenie Młodzieży Wszechpolskiej w sprawie wydarzeń, które miały miejsce w Ełku w noc sylwestrową. Podczas nocy sylwestrowej w Ełku doszło do tragedii. Zginął młody człowiek zamordowany przez przedstawicieli mniejszości muzułmańskiej. Oskarżeni o ten czyn są Tunezyjczyk i Algierczyk. Dodatkowo zostali zatrzymani dwaj mężczyźni, Algierczyk i Marokańczyk. To morderstwo pokazuje bardzo wyraźnie, jak groźnym elementem jest wspomniana mniejszość oraz jak niebezpieczne jest sprowadzanie do Polski imigrantów z Bliskiego Wschodu i Afryki Północnej. Jako Młodzież Wszechpolska od samego początku kryzysu imigracyjnego wyrażaliśmy sprzeciw wobec nieodpowiedzialnych dyrektyw Unii Europejskiej i stanowiska polskiego rządu, informując, że państwo polskie nie powinno przyjmować żadnych imigrantów. Jak widać, nawet pojedyncze jednostki reprezentujące omawianą grupę stanowić mogą śmiertelne zagrożenie dla ładu i bezpieczeństwa państwa i obywateli. Wspomniana grupa reprezentuje bowiem zupełnie inny system wartości, odmienną kulturę i religię, które determinują zachowania stojące w jawnej sprzeczności z cywilizacją łacińską, do której należymy. Widać to bardzo wyraźnie na przykładzie państw zachodniej Europy, w przypadku których wskutek nasycenia społeczeństwa elementem etnicznie obcym mamy do czynienia z ciągłymi zamachami terrorystycznymi, gwałtami i rozbojami dokonywanymi przez grupy imigrantów. Wydarzenia te w sposób bezpośredni dotykają coraz to większą rzeszę Europejczyków, pozbawiając ich podstawowego prawa do bezpieczeństwa, destabilizując jednocześnie wewnętrzną sytuację państw. Opisywane zdarzenie, mord Polaka w czasie nocy sylwestrowej, wywołało uzasadnione wzburzenie mieszkańców Ełku oraz innych polskich miast. Polacy, widząc niebezpieczne tendencje, nachalną politykę poprawności prowadzoną przez media głównego nurtu oraz wciąż niewystarczające działania kolejnych rządów, próbują te działania wymusić. Efektem są spontaniczne manifestacje i gwałtowne, często prowokowane przez policję zachowanie osób w nich uczestniczących. Zdecydowana reakcja mieszkańców Ełku pokazuje bardzo wyraźnie, że Polacy w przeciwieństwie do mieszkańców zachodniej Europy nie zamierzają tolerować oraz biernie przyglądać się, jak element kulturowo nam obcy terroryzuje ich kraj. Podtrzymujemy w całości nasze stanowisko, mówiące o tym, że do Polski nie należy sprowadzać żadnych imigrantów. Mamy nadzieję, że hasło Polak mądry przed szkodą, prezentowane przez nas podczas wielu manifestacji, znajdzie w tym wypadku potwierdzenie. Uważamy, że polskie władze powinny wdrożyć procedury prawne blokujące możliwość wjazdu do naszego kraju przedstawicieli niektórych kręgów kulturowych i etnicznych. Naszym zdaniem środowiska i osoby publicznie popierające przyjmowanie imigrantów działają na szkodę narodu i państwa polskiego. Jednocześnie jako Młodzież Wszechpolska pragniemy zaoferować i zapewnić pomoc prawną wszystkim osobom zatrzymanym przez policję w czasie spontanicznych manifestacji w Ełku. Osoby poszkodowane oraz ich bliskich prosimy o zgłoszenia za pomocą poczty elektronicznej pod adresem wydział.prawny@mw.org.pl, dostępnym również na naszej stronie internetowej www.mw.org.pl. Proszę Państwa, tak jak mówiliśmy 2 lata temu, jak zaczął się temat sprowadzania imigrantów do Polski, tak mówimy i teraz. Stanowcze nie dla przyjmowania imigrantów. Kwotą dla Polski zero imigrantów. Każda ilość imigrantów w Polsce, każda ilość, mówmy wprost, tej islamskiej dziczy, która niestety w coraz większej ilości do Polski napływa, Każda ilość tych osób powoduje bezpośrednie zagrożenie dla naszego bezpieczeństwa. Polskie władze powinny tutaj postawić sprawę jasno i postanowić, właśnie tak jak określiliśmy już wcześniej, postanowić, iż pewne procedury zostaną w tym zakresie podjęte. Jeżeli nie, mamy wielką nadzieję, że społeczeństwo polskie pokaże, że w przeciwieństwie do społeczeństw europejskich, powiem kolokwialnie, nie da sobie w kaszę dmuchać i wszelkie przejawy takich bandyckich, dzikich zachowań ze strony przedstawicieli mniejszości muzułmańskiej i oczywiście innych mniejszości będą w Polsce przez polskie społeczeństwo tępione. Polskie społeczeństwo nie pozwoli na niszczenie Polski, nie pozwoli, w przeciwieństwie niestety do społeczeństw Zachodu, które takie zachowania tolerują. Chociażby widać bardzo wyraźnie, jak po zamachach w Brukseli społeczeństwo, mieszkańcy Brukseli zaczęli malować kredkami napisy na jednym z placów w Brukseli. Nasze społeczeństwo działa inaczej i mówi stanowcze nie dla przyjmowania imigrantów. Czy są z Państwa strony do mnie jakieś pytania?
Ja mam jedno pytanie, czy planujecie w Ełku jakąś manifestację?
No właśnie.
Tak, w najbliższym czasie nasze struktury w Ełku, które oczywiście prężnie działają, będą podejmowały odpowiednie działania, będą przez nas organizowane pikiety i inne różnego rodzaju manifestacje oraz będziemy blokowali i będziemy organizowali kontry do wszelkich manifestacji, no nie ukrywajmy, osób związanych ze środowiskiem liberalno-lewicowym.
Bo w piątek podobno ma być manifestacja Solidarności w Ełku. Czy wy szykujecie też coś na piątek, jakąś kontrę?
Jeżeli te informacje dotyczące tego wydarzenia, które jest planowane, potwierdzą się, to oczywiście będziemy organizowali kontry, ponieważ uważamy, że wobec tych zdarzeń, które mają miejsce w Europie, wobec tego zdarzenia, które miało miejsce w noc sylwestrową w Polsce, no osoby, które takie marsze poparcia dla mniejszości muzułmańskiej organizują, po prostu działają na szkodę narodu polskiego. Są to szkodniki, po prostu. No. Powiem mocno, powiem ostro, ale jest to działanie szkodliwe. Nie można takich rzeczy dopuszczać i każde tego typu działanie powinno się spotkać z ostrym sprzeciwem mieszkańców, ponieważ jest to działanie nieodpowiedzialne i szkodliwe.
Ale konkretna data dotycząca jakiejś manifestacji, pikiety jeszcze nie zapadła.
Oczywiście będziemy Państwa informować o wszystkich organizowanych przez nas manifestacjach. Myślę, że w najbliższym czasie tych wydarzeń związanych z tym tematem, o którym teraz mówimy, będzie naprawdę dużo, więc sytuacja jest rozwojowa, powiem wprost. Tym bardziej, że w dużej mierze są to spontaniczne reakcje obywateli, czemu absolutnie nie można się dziwić. To wszystkie pytania, czy jeszcze? W takim razie dziękujemy Państwu bardzo.